Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest gra Soma. Jest to gra typu horror, która miała swoją premierę wczoraj, 22 września 2015 roku. Moi drodzy, ostatnio dostałem od Was sporo wiadomości odnośnie tego, czy nie nagrałbym właśnie jakiejś serii z horroru. Ja tak troszeczkę Was zwodziłem, co nieco specjalnie, bo wiedziałem, że Soma wychodzi. Ja nie chciałem nikomu, że tak powiem, na ten temat pisać, ze względu na to, żeby zrobić wam niewielką niespodziankę. Ja na tą grę czekam już od dosyć dawna i w końcu udało mi się do niej dzisiaj przysiąść. Chciałem nagrywać już od wczoraj, od premiery, ale niestety jeszcze nie czułem się za bardzo na siłach, bo jestem po przeziębieniu. Ale moi drodzy, myślę, że teraz już powinno być wszystko ok, także seria od dzisiejszego dnia rusza i tutaj, moi drodzy, nie będę ustalał żadnych terminów, jeżeli chodzi o publikowanie. Jeżeli będę nagrywał tą serię, to będę ją nagrywał bardzo intensywnie i postaram się wrzucać ją codziennie. I taki mam też zamysł, a czy to się uda, to zobaczymy z czasem. Także moi drodzy, nie przedłużając już, zapraszam Was serdecznie do serii z gry Soma. Zobaczymy, co nam tutaj zaoferowali producenci Frictional Games, czyli którzy mają na swoim koncie takie tytuły jak chociażby Amnesia czy Penumbra. Także moi drodzy, to są naprawdę dwa genialne tytuły i mam nadzieję, że Soma się tutaj również zapisze gdzieś tam na kartach gier typu horror. Na dłużej oczywiście.
Are you okay, Simon? I think you're bleeding.
Oh, that's nothing. It's just my brain can't stop bleeding from the accident.
Here, take this.
No, that's for later, for the scan.
It's green.
Ashley, I need to tell you something.
Simon, please don't make this weird.
No, no, it's not like that. Why now?
Who's David Munshi?
Why is there never enough time?
For what?
Ah, ah. <sighs> Christ.
W porządku, jesteśmy już w grze. Widzę, że objects can be interacted with using left mouse button. Ok, odbierzmy ten telefon.
Yeah, I'm up.
Hi, Simon Jarrett?
Yeah, that's me.
My name is David Munshi. We spoke earlier.
The brain scan, I remember.
Are you all right?
Yeah, just a bad dream. Are we still on for today?
Yeah, that's why I'm calling. I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you. It'll help me capture a better image of the damages.
Don't worry, I got it somewhere.
Okay, great. Well, see you in a couple of hours then.
Okay, see you soon.
W porządku, moi drodzy, na samym początku pragnę wam zapowiedzieć, że planuję oczywiście nie przerywać tutaj cutscenek swoim komentarzem. Raczej będę starał się wyciszać, tak żebyśmy mogli tutaj wszystko głośno i wyraźnie usłyszeć.
Where did I put the tracer?
I ja, i wy również. Także jeszcze sobie tylko otwórzmy tutaj jakieś opcje. Zobaczmy, czy nie ma możliwości włączenia jakichś napisów. Widzę, że niestety chyba nie. Może tutaj? Nie, też niestety nie widzę, żeby coś tu było. No trudno, w takim wypadku będziemy musieli właśnie się wsłuchiwać i dlatego, moi drodzy, po prostu na cutscenkach będziemy się wyciszać. I tutaj, okej, widzę, że graficznie jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Troszeczkę dziwnie się steruje, myszka jest taka troszeczkę opóźniona, ale moi drodzy, genialne jest to, że możemy robić praktycznie interakcję z każdym jednym przedmiotem. Bardzo fajnie. Standardowo możemy tutaj również poruszać takimi przedmiotami jak you can use or while holding an object to move it closer or farther. Dobra. Aha, czyli mogę sobie po prostu coś tam kłaść. Use a mouse while holding the rest to pull, push.
Come on, radioactive tracer fluid, where are you?
Okej, ciekaw jestem, czy będziemy mogli tutaj korzystać z niektórych przedmiotów. Mam nadzieję, że nie będzie takiej możliwości na zasadzie, że ja gdzieś tam będę mógł się...
Hey Simon, it's Jesse. You working this weekend or what? I knew there was something you were doing. Was it this weekend or next? Anywho, just shoot me a mail or something. Love you, miss you, mean it.
End of messages.
I swear, that guy has the memory of a goldfish. I even sent an email to remind him, didn't I?
Ok, już znaleźliśmy jakąś Hooked, moi drodzy. To jest jakaś książka. Ok, zwróćcie uwagę, jakie dopracowanie. Nawet mamy tutaj możliwość przeczytania, co się dzieje z tyłu książki. Ok, ja tutaj będę oczywiście starał się eksplorować, jak to będzie tylko najbardziej możliwe. Mam nadzieję, że wy również lubicie grać w gry tego typu w ten właśnie sposób. Kurczę, tutaj można podnieść praktycznie każdą jedną rzecz. I można z nią tworzyć interakcję. Nieźle, bardzo mnie to cieszy. Bardzo mi się to podoba, bo mam nadzieję, że gra tutaj wprowadzi To open doors and containers, first interact with them, then pull the mouse.
Summer's coming. Hope it's a good one.
Ok. No ciekaw jestem, co tutaj nam zaoferują w tym tytule producenci. Jestem strasznie ciekaw. Tu nie widzę nic ciekawego. Warto właśnie chyba Cinema Variety, ok. View text using... Aha, ok. Rozumiem. Tutaj coś. Tu coś jest. Aha, czyli to jest ten sam tekst przerzucony po prostu z kartki, którą oglądamy, na ekran. Też bardzo fajna opcja. Co tu jeszcze mamy? Get well soon, love mom. Bardzo fajne, bardzo fajnie dopracowane to jest. Podejrzewam, że tutaj właśnie będzie trzeba się skupiać też na takich detalach. Przynajmniej tak było w poprzednich grach, które tworzyło to studio. Tam było sporo takich właśnie też logicznych tematów. Z jakieś zdjęcie z wakacji. Okej, tu mamy skierowanie. Jakaś focia. Znowu coś z wakacji. Można podejść bliżej? Można, tylko trzeba odsunąć krzesło. No, normalnie genialna sprawa. Okej, rzućmy okiem na komputer. Dobra, co tu mamy? Drafts. Send email.
Oh, I forgot to hit send.
Okej, czyli jednak zapomnieliśmy wysłać tego maila, o którym on tutaj mówił.
Better late than never.
Coś nasz tutaj, nasza postać ma jakieś problemy chyba z pamięcią. To by tłumaczyło może to uderzenie w głowę. No i właściwie chyba po coś idziemy do tego lekarza. Massive recoil. Kurczę, no straszna, straszna dbałość.
Right, watching TV gives me headaches now. Thank you, brain.
Okej, nie mamy tutaj nic włożonego. Pytanie, czy można coś tutaj włożyć? Chyba nie bardzo. Nie. Myślałem, że może jeszcze można podnieść jakieś pudełko i pograć sobie w jakąś grę na konsoli, grając w grę. To już w ogóle by był czad. Mapping Minds, Albert Isaacson. Dobra, myślę, że tutaj już większość rzeczy zwiedziliśmy. Na razie to jeszcze chyba daleko tej grze do horroru, ale początek podejrzewam, że będzie taki, jaki jest. Cholera, można nawet wodę spuszczać w toalecie normalnie. Niesamowite. Co tu jeszcze można? Wszystko właściwie można. Jać. Straszna dbałość o szczegóły.
I don't want to keep the doctor waiting. I'll shower when I get back.
Okej, nie bardzo chcesz się myć. No dobra. Pobawiliśmy się, posprawdzaliśmy, co można, czego nie można. Właściwie jak na razie można chyba wszystko. Albo sporą większość. Kurczę. Co jeszcze? Tutaj coś? Chyba nic. Oczywiście można jeszcze pozaglądać
There it is.
do szafeczek. Mieliśmy wziąć jakieś lekarstwo. To use an object you have to acquire. Press screen. Aha, czyli pokazało nam się ikona, co się stanie w momencie, kiedy wcisnę lewy przycisk, czyli po prostu pojawiły się usta, czyli prawdopodobnie moja postać to wypije. To jest to cusiczku, żeby doktorowi...
Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny.
No, niezbyt zdrowo się tutaj chyba odżywiamy. Same przetworzone produkty. Remind Jesse, pick up meds, flowers for funeral. No dobra. Czy to by było na tyle? Wydaje mi się, że tak. Jeszcze coś tu mamy. Dobra. Klucze zawijam. Buty można <laughs> nawet, kurczę, popodnosić. Nic tu chyba raczej nie mam już do wzięcia. Karton z mlekiem. No dobra. Zobaczymy jeszcze raz szybko na to-do list.
Remind Jesse, pick up meds. Okej, wszystko by się zgadzało. Nie wiem, skąd wziąć kwiaty na pogrzeb. Ale może zaraz się to wyjaśni.
Nothing works anymore, I tell
Dobra, jesteśmy w metrze.
you. Conservative, my ass.
Typowo amerykańskim.
They're running
Czyli syf, podejrzani jacyś losowi ludzie. Przerażający czarnoskóry człowiek.
It's all a lie.
Kurczę, nawet możemy wybierać, czy odrzucamy, czy nie. Mega.
Jesse.
Hey, Simon, I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered.
Thanks. I should be able to come to the store after the scan.
Don't sweat it. I got Matt and Chris helping me out.
Maddie from SNL?
I guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comic section.
That's Ashley's job.
Yeah, well, you know.
Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back.
Well, good luck. Hope they find a way to reverse the whole dying thing.
<laughs> Dying thing? You're the worst support ever.
<laughs> What should I say?
I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone.
Over and out, buddy.
Won't find me in a voting booth. All a big setup. Telling you what to
Okej, w metrze właściwie nic tutaj się ciekawego nie działo oprócz rozmowy z Jessim. Ciekaw jestem, kiedy zaczną się pojawiać jakieś ciekawsze elementy w postaci właśnie jakichś...
Hello? Dr. Munshi? Where is everyone? Thought this place would be busy.
No tutaj właściwie tak faktycznie niewiele się dzieje. Nie wiem za bardzo, czego można się tutaj spodziewać też po tej grze. Nie wiem, czy ona będzie... Bo gry, jeżeli chodzi o horrory, są w bardzo różny sposób robione. Niektóre po prostu zachowują taki fajny klimacik i tak naprawdę nie ma w nich nic strasznego. Oprócz tego właśnie takiego fajnego klimatu. Lub ewentualnie są gry na podstawie zwykłych jumpscarów, tak? Czyli co chwilę nam coś wyskakuje przed twarzą i my mamy się tego przestraszyć, tak jak to było chociażby w Outlastie, tak? Nie znam tutaj żadnej kombinacji. Nie wiem, skąd bym mógł ją wziąć. Pewnie gdzieś tutaj jest zapisana być może. Ewentualnie. Okej.
Tutaj nic nie widzę. Get your stuff ready. Scan now. Ok, pytanie, czy to jest Paul Berg. Nie wiem, czy ja to jest poczta. Nie da się też chyba z tego za bardzo wyjść. Nie. Czyli mamy tylko te trzy wiadomości. Czy w nich jest może jakiś kod? Raczej. O. I'm not allowed to repeat the code in emails or text, but I will leave a note or something in case we forget. No to mamy wyjaśnione. Gdzieś tutaj powinien być jakiś liścik, notka, cokolwiek z kodem. Prawdopodobnie w którejś z szuflad. Page 56 2501. Myślicie, że to to? Ja myślę, że to na pewno będzie to. Ale zajrzyjmy jeszcze do pozostałych. O, ciekaw jestem. Jednak gra nie jest jeszcze aż tak dopracowana, żeby można było wpinać pendrive'a do komputera. To już by był czat. Ale nie wymagajmy zbyt wiele. Okej. Uuu, jak obracam, to kurczę się sam tekst zmienia. Też genialne, fajne, fajne rozwiązanie. Co tu jeszcze mamy? Jakieś ciekawości? Nic, nic, nic z tych rzeczy. 2501, dobrze pamiętam? Zaraz sprawdzimy, czy jestem na tyle genialny, że do tego doszedłem. Oczywiście, że tak. Press and hold shift while moving to run. Woo! Okej, można biegać. Okej. Zamknięte. Zamknięte. Też zamknięte. Tu są za to otwarte drzwi. Jakoś mroczniej. Tutaj. Jakieś wybuchowe coś. Tu. Wow! Tu jest otwarte, nie spodziewałem się. Okej, tam jest jakiś gostek, to pewnie ten nasz lekarzyna. Steve All Day. Dobra. Tutaj może troszkę szerzej uchylę drzwi, żeby w razie czego móc spierniczać. Co to mamy? Jakąś wiertarkę? Chyba tak. Każdy jeden przedmiot, który podniosę, wydaje inny dźwięk podczas upuszczenia i tak dalej. Także, moi drodzy, niesamowita opcja. Zadbali o większość szczegółów. Nie mówię, że o wszystkie, ale o większość.
Nawet listwy do no nie no, genialnie, genialnie, naprawdę jestem pod mega wrażeniem. Oczywiście możemy tu zapalić światło, no bo po cóż tutaj męczyć się w ciemnościach. Pytacie się, pewnie zastanawiacie się, dlaczego ja tak wszystko dokładnie eksploruję, moi drodzy, bo ja po prostu jestem takim typem gracza. Ja tutaj uwielbiam właśnie w ten sposób podchodzić do gier, nawet do tych najprostszych, gdzie mógłbym żadnych drzwi nie próbować otwierać i tak dalej i po prostu pójść bezpośrednio do gabinetu doktorka, ale moi drodzy, to nie jest mój styl gry. Ja jednak nieco inaczej do takich gier podchodzę.
Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right?
Dr. Munshi?
Well, it's just Mr. Munshi, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now.
Is this part of your thesis work?
Yeah, it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg. We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you. Oh, did you take the tracer fluid?
Yes. Yes, I did.
Great. Well, we can start whenever you're ready.
No dobra. Zanim zaczniemy, to ja jeszcze jednak mimo wszystko wolę się chyba tutaj rozejrzeć. Bo czy on tutaj przypadkiem nie próbuje mnie zabić? Najśmieszniejsze jest to, że gościu nawet nie jest doktorem, <laughs> tylko jakimś zwykłym Mr. Munchie.
Please don't touch anything.
No dobra. Czyżby to już było gotowe? Wystarczyło usiąść. Okej. Nie wiem, czego tutaj się spodziewać. Mam nadzieję, że wprowadzą fajny klimat.
All right, let me just get this out of the way. You are Simon Jarrett, correct?
Right.
Toronto, Canada, David Munshi. Born 1988, July 16.
Right.
Flat neurograph, version 6. Good. All files in order.
Will this hurt?
It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken.
Indians thought cameras would steal their souls.
Is that so? Well, let's hope they're wrong. <laughs> Ready? Say cheese.
What happened? Hello? Mr. Munshi?
Did something go wrong?
Kurczę, tego się nie spodziewałem. Okej, chyba możemy wstać.
This isn't funny.
Tak, możemy wstać. Nie ma najmniejszego problemu.
I'm not supposed to put myself in...
Powiem wam, że chyba sobie źle ustawiłem
This is kind of stressing me out.
<laughs> jasność, bo cholera nic niestety nie widzę. Mam nadzieję, że wy cokolwiek.
Hey! Anyone?
Okej, coś tu mogłem podejrzeć. View text. Build, shape and optimize, Omnitool. Okej. Toolbox. Toolbox. O, to może się przydać. Chociaż widzę, że tu coś jest.
The hell is this place?
Okej.
How did I get here?
Okay. No to jest coś ciekawego, moi drodzy. Jak ja od jakiegoś gościa dostałem się na teren, nie wiem, co to jest nawet, jakaś dziwna baza. Nie mam zielonego pojęcia, o co tu chodzi. Insert Omnitool to access. Ok. Skąd możemy wziąć jakiś Omnitool? Czy to w ogóle jest mi potrzebne do czegokolwiek? Toolbox. No dobra, spróbujmy się stąd wydostać. Nie da się oczywiście. Spróbujmy zatem Omnitool Chip Installer. Ok, czyli szukamy jakiegoś takiego badziewka przypominającego ala jakiegoś takiego, kurczę, nie wiem właściwie, co to może być. Jakiś taki tablet może. Tutaj nie widzę, żeby coś takiego leżało. Chyba. Tu coś mogę wyciągnąć. Co to jest? To chyba nie będzie to. Znając życie, unlock terminal from service console. Dobra, tu też nic nie zdziałamy. Podejrzewam, że on będzie gdzieś prawdopodobnie. Cóż to się dzieje?
Toolbox. Toolbox. Może jakoś trzeba to rozwalić. Nie bardzo. To może chociaż rozwalmy okno. Yeah! Jestem genialny wręcz. Okej, chyba udało się zwolnić ten cały mechanizm. Zwróćcie uwagę, jak te drzwi były w ogóle zamknięte. Nie wiadomo, o co tu chodzi, moi drodzy. A im mniej wiadomo, tym lepiej tak naprawdę, bo powiem wam szczerze, że im mniej wiem, tym jestem spokojniejszy. Ale muszę wam przyznać, że początek gry naprawdę niesamowicie się zapowiada i to tylko świadczy o tym, że ta seria może być naprawdę genialna. Dlatego, moi drodzy, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej, że będziemy wspólnie przechodzić przez te nieszczęśnie straszne korytarze opuszczone w jakiejś, nie wiem, co to jest, jakaś baza? Nie mam pojęcia, o co chodzi, ale mam nadzieję, że niedługo się dowiemy, a niedługo, mam nadzieję, oczywiście w kolejnym materiale. Także, moi drodzy, wielkie dzięki za dzisiaj. Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się i pozdrawiam was bardzo, bardzo serdecznie.